Cześć, z tej strony Dominika, za kamerą jak zwykle towarzyszy mi Adrian. Witamy Was gorąco na naszym kanale Gdzie Zjeść na Śląsku i nie tylko. A dzisiaj chyba recenzja bardzo wyczekiwana przez wielu z Was. Także co, jedziemy najpierw z intrem. Crazy Pig, bo o tym miejscu mowa, to lokal, który powstał w końcówce 2022 roku i od początku budził Wasze ogromne zainteresowanie, ponieważ reklamował się jako lokal, który będzie serwował naprawdę pyszną wieprzowinę, a konkretnie mówiąc żeberka. Także wiele z Was do nas pisało, pytając, czy możemy tam wpaść i ten lokal przetestować, zrecenzować. Także here we are, nadchodzimy, za chwilkę sobie tam podjedziemy, ale jeszcze troszkę o historii tego miejsca, bo dokopaliśmy się do niej i jest naprawdę całkiem ciekawa. Na początku tego nie wiedzieliśmy, ale okazuje się, że Crazy Pig jest to franczyza. Oryginalnie koncept pochodzi z Mielca i tam jest jedna restauracja, inne mieszczą się w Krakowie, w Rzeszowie, w Opolu, no i ta katowicka jest ostatnią na razie, ale na 2023 rok, jak podaje strona internetowa, planowane są również kolejne otwarcia. No i o co tutaj chodzi? Generalnie koncept narodził się z tego, że właściciel, pomysłodawca Crazy Pig przez wiele lat mieszkał w Stanach, no a wiadomo, że żeberka, barbecue i wszystkie te pokrewne rzeczy najlepiej przyrządzane są właśnie w USA. No i pomysłodawca, przyjeżdżając do Polski, postanowił zaadaptować te rzeczy na polski rynek. Podobno receptury nad tym wszystkim, nad żeberkami, nad sosami trwało około 3 lat. Także zapowiada się ciekawie. Dodatkowo jeszcze oferta katowickiego lokalu została wzbogacona o hot dogi premium oraz o takie sztandarowe amerykańskie ciasta, czyli brownie i szarlotka. Także jeśli jesteście zainteresowani, zaintrygowani, tak jak my, no to pędzimy do Katowic.
No i jak widzieliście, jesteśmy już w Crazy Pig. Bardzo fajna lokalizacja w samym centrum miasta, w samym centrum Katowic, w nowoczesnych budynkach na ulicy Sokolskiej. Ale jeśli chodzi o parking, to nie bójcie się, jest tutaj dość dużo miejsc do zaparkowania. Jest tylko szlaban i zawsze musicie wcześniej zadzwonić do Crazy Pig, oni Wam otworzą, także na szczęście z tym nie ma problemu. Lokal jest bardzo fajny, nieduży, ale wystarczająco duży, żeby tutaj nie czuć ścisku i taki sympatyczny. Czuć tutaj nowością i wszędzie są motywy takich przyjemnych świnek. Jeszcze dodatkowo dostaliśmy czekadełko, czyli popcorn. No wpisuje się na pewno w klimat tego miejsca.
Menu już też przed nami, także na pewno coś sobie zaraz wybierzemy. No i oczywiście celujemy w te słynne żeberka. No i tak prezentuje się menu lokalu. Nie jest zbyt obszerne, ale jest na pewno konkretne. Standardowo mamy przystawki, są tutaj onion ringsy, nachosy i też micha popcornu. My tutaj dostaliśmy wersję mini. Są żebra, oczywiście sztandarowe tutaj. Są party pig, mega party i surprise pig, czyli żeberka połączone z frytkami, z batatami i z wingsami. Można też sobie osobno oczywiście wingsy też dokupić w różnych kombinacjach, na łagodnie i na ostro. Są również frytki, może sobie też weźmiemy. Tu są akurat frytki z szarpaną wieprzowiną. Jest też tort żeberkowy, podobno mega wypaśna sprawa, ale dostępne tylko na wcześniejsze zamówienie. Hot dogi, dwa burgery i są też, jest krem cebulowy dla tych, którzy lubią zupy, no i te desery, o których Wam wspominałam na wstępie, czyli szarlotka i brownie, dodatki, a reszta no to już karta napojów. No i w zasadzie zaczynamy od króla imprezy, czyli żeberka, które właśnie wylądowały przed nami i powiem Wam, że robi to wrażenie. Także Adrian, pokażmy sobie. Zamówiliśmy tak zwany party pig, czyli jest to żebro plus minus 700 gramów. Tutaj są frytki, też fajnie estetycznie podane, zarówno bataty, duża porcja, jak i standardowe frytki. Do tego jest 20, przepraszam, 10 tak, skrzydełek. My poprosiliśmy o 5 na 5, czyli 5 mamy super pikantnych i one są w sosie Karolina, podobno najbardziej pikantny, a ja, że jako super pikantnych nie lubię, to wybrałam sobie łagodne i jest barbecue honey, ale oczywiście do wyboru też macie inne sosy. Tutaj jest ranch, czyli sos też oryginalny, czosnkowy z rozmarynem. A to wszystko, te żeberka są polane oryginalnym sosem. Receptura należy tylko i wyłącznie, jest to patent Crazy Pig i to nad nią właśnie pracowali 3 lata. Można sobie ten sos tutaj też zakupić. Będziemy próbować. Wszystko nam stygnie, a jesteśmy tego super ciekawi, także zaczynamy żeberkową ucztę. Adrian już zajada, jeszcze robiłam zdjęcia, także nic mi nie powiedział. Spróbuję, daj, nakarm mnie. Ej, są super. To mięso jest takie delikatne, soczyste. Widzę, że super łatwo odchodzi od kości, nie trzeba się z tym bawić. I ten sos jest ekstra, nie?
Pyszne, pyszne.
Pyszne są. Naprawdę, chyba jedne z najlepszych żeberek, jakie jadłam. Czy są tłuste? Ty tam widzisz bardziej?
Nie, standardowo, no nie są chude jak żebra, ale są super.
Nie? Wiadomo.
Super.
Naprawdę te żebra są super i ten sos, którym są polane, czyli ten ekstra, bardzo dobry. Nie jest ostry. Jest ekstra.
Bardzo dobre. Nie, dla mnie idealne.
Idealne, nie?
No, także zapowiada się dobrze, za chwilę jeszcze spróbujemy sobie frytek, ale zapowiada się naprawdę pyszna uczta, przynajmniej jeśli chodzi o te żeberka. Złapaliśmy się za wingsy, ale najpierw challenge dla Adriana, bo sam powiedział obsłudze, że chce te najbardziej ostre, czyli w sosie Karolina. Właśnie skończył. Widzę łzy w Twoich oczach.
Nie no, może nie łzy, ale jest ogień, no.
Jest.
Kurde. Po wargach czuć, ja pierniczę.
Ja nie próbuję, ja polizałam palec gdzieś sosu i mam dość. Także jak lubicie super ostre, no to to jest dla Was. A w ogóle jak oceniasz same wingsy?
Nie no, bardzo dobre, wszystko bardzo dobre.
Tak?
A następnym razem wziąłbym ten trochę mniej ostrzy.
A, ale to ja mam mniej ostre, bo ja mam w sosie barbecue honey, czyli moje powinny być takie właśnie idealne. Czy takie będą, no to za sekundkę ja spróbuję, ale z tą Karoliną, no to jest odjazd. Na pewno weźcie coś do picia. Ja jestem cała uciaprana, ale o to tutaj chodzi, trzeba się bawić i jeść ręcami. Te moje skrzydełka wingsy barbecue honey, no to to jest to, co ja lubię. Miodowy posmak, takie łagodniejsze, chociaż ciągle po oblizaniu palca czuję tą ostrość od Adriana, także ta Karolina mnie by pokonała. Także nie wiem, Adrian, jak ty zjesz tą resztę.
No jest moc. Bardzo.
Powodzenia.
<laughs>
Ale te moje są super. I potwierdzam zdanie Adriana, że bardzo dobre skrzydełka. Jeśli lubicie, a myślę, że wśród Was jest wiele amatorów dobrych skrzydełek, to tutaj dostaniecie je naprawdę zacne, bo nam smakują mega. Dawno nie jedliśmy tak dobrych skrzydełek i tak dobrych sosów. Nie? Popierasz?
To jest.
No, także wpadajcie tutaj na to, ale ciągle nie koniec testów, bo jeszcze kilka rzeczy przed nami do spróbowania jest. U nas już tutaj pełen burdel, ale bawimy się i bawimy się naprawdę jak na razie przednio. Ale jeszcze miałam dać znać odnośnie tych frytek bataty. Ja kocham frytki z batatów i te są naprawdę dobre. Lekko słodkawe, wypieczone, chrupiące, mi bardzo pasują. No i standardowe frytki lekko już nam wyschły, także ja taki fanem takich frytek akurat cienkich nie jestem. Ja lubię grubsze, takie typowo stekowe, ale te też nie są złe, ale te weźcie sobie koniecznie, bo są super. I ten sos ranch ekstra. Czosnek z rozmarynem, super połączenie, ale musicie lubić ten właśnie smak rozmarynu, bo on jest tutaj mocno wyczuwalny, ale do frytek i do całości w ogóle pasuje idealnie. Jednocześnie dotarły do nas też frytki Southwest, ale nie takie zwykłe frytki, bo frytki podane na patelni. Bardzo ciekawy koncept i są to frytki zapiekane z szarpaną wołowiną. Tutaj też jest ser, sos barbecue, zielona cebulka i też tutaj jest ten sos ranch, który jest przy żeberkach. No i nadeszła w końcu chwila na frytki Southwest, które już jakiś czas na nas czekają, odrobinę wystygły, ale nic nie szkodzi. Myślę, że powinny być ciągle dobre, także we dwójkę wgryzamy się w to, co? Ten ser trochę już zastygł. Myślę, że jak dostaniecie to na gorąco, to no, będzie to lepsze niż my w tym momencie próbujemy.
Nie, super. I fajnie, że jest ten sos, który właśnie był podany wcześniej.
Ten sos ranch, czyli z rozmarynowo-czosnkowy.
Ten sos ranch też. Według mnie rewelacja jest ten sos.
No, powiem Wam, że ta patelnia może jest mała, ale jest konkretna. Ja bym też ją rekomendowała na dwie osoby. Adrian, ucieprałeś się sosu.
No nie, super.
Nowy sweter. Znowu będę musiała prać.
No dobra, no.
Także weźcie tutaj gorsze ciuchy, bo i ja, i Adrian jesteśmy już mocno ucieprani. No super, fantastyczne.
Nic nie widać.
W ogóle jak szarpana wieprzowina, coś Ci smakuje?
Mega, ale ja tak na numer jeden to żebra.
Żebra. Żebra numer 1, ale to też jest super. Jako taka ciekawostka, albo jak komuś się znudzą już tutaj żeberka, to to też jest fajne. No tutaj mają rękę do wieprzowiny, wychodzi im to naprawdę bardzo dobrze i jesteśmy zaskoczeni. Także dojadamy, dopychamy się, ale to nie koniec, bo przed nami jeszcze czas na coś słodkiego. No i musieliśmy spróbować dwóch deserów z karty, czyli brownie i szarlotkę. Jeśli pytacie, czy znajdziemy na to wszystko miejsce, tak znajdziemy, bo na słodkie jest zawsze drugi żołądek. Także przed nami szarlotka na ciepło. Tutaj lekko się już rozpuszcza, ale znowu trochę przedłużyliśmy. Duże kawałki. I podobnych kawałków co do wielkości brownie. Właśnie degustujemy oba te ciasta i są takie naprawdę mocno amerykańskie, mocarne, ale może zacznijmy od tego, które naszym zdaniem jest ciut lepsze. O dziwo brownie, ponieważ my za czekoladowymi ciastami nie do końca przepadamy, ale to brownie to jest takie brownie pełną gębą. Do tego jest dużo karmelu, bita śmietana, waniliowe lody. To wszystko jest podane na ciepło. Smakował Ci, Adrian? Tak samo jak mi?
Nie mega, naprawdę.
Nie?
To brownie też nie jestem jakimś mega fanem, a to przepyszne.
Chociaż myślę, że po takim całym kawałku można wyjść z siebie i stanąć obok, bo no jest dość ciężki.
Ale właśnie to pasują duże kawałki, to właśnie dobrze są duże kawałki do tego miejsca.
No, ale na pewno się tym najecie i radzę po tych żeberkach wziąć sobie jedno ciasto na pół, bo no jest na grubo, jest na grubo, dokładnie na grubo. A ta szarlotka też jest spoko. Walne są jabłka z wanilią, też jest podana na ciepło. Jest spoko, chociaż z tych dwóch brownie mi bardziej odpowiada. Tutaj może trochę bardziej wolałabym czuć jabłka. No są takie mocno amerykańskie ciasta i dość słodkie. Także weźcie sobie to też pod uwagę. Ale sztosowe, takie właśnie typowo amerykańskim stylu, także my polecamy spróbować. A jeśli chodzi o ceny, bo myślę, że to Was też bardzo interesuje, Party Pig, czyli to duże żebro z frytkami, z batatami i z 10 skrzydełkami, z 10 wingsami, kosztuje 85 zł. Frytki Southwest kosztują złotych 39. Szarlotka to wydatek 19 zł. Brownie na ciepło z lodami 21 zł, a karafka wody to koszt 16 zł.
Powoli zmierzamy do zakończenia tej całej uczty. Musieliśmy wyjść na zewnątrz, bo ja koniecznie chciałam nakręcić się właśnie z flagową, sztandarową maskotką Crazy Pig w osobie własnej Crazy Pig. Nie wiem, czy ma jakieś imię, potem się o to spytamy, ale co do zakończenia, co do naszych przemyśleń, bo mamy kilka. Generalnie myślę, że takiego miejsca chyba w Katowicach nie ma i brakowało. My bardzo lubimy restauracje, bardzo lubimy eleganckie miejsca, ale to jest takie miejsce, w którym no nie, już od wejścia chciało nam się śmiać, chciało nam się rozmawiać. Fajna tu jest atmosfera, no ale atmosfera atmosferą, jedzenie jest przepyszne. No na wieprzowinie to się znają. Żeberka serwują tutaj fantastyczne i jest to super miejsce, do którego możecie wpaść ze znajomymi, zamówić całe deski mięsa, frytek, uciaprać się i przy tym fajnie spędzić czas. Także to są moje przemyślenia, a jakie są twoje?
Bardzo dobre. Żeberka rewelacyjnie. Żeberka to trzeba wziąć, naprawdę. Reszta też pyszna, ale mówię, żebro to jest must have.
Żebro to żebro, nie?
Żebro to żebro.
Napoje alkoholowe oczywiście też są, także możecie też procentami to wszystko zapić.
W ogóle tu jest fajna taka, przepraszam, że to dzisiaj taka spójność, bo wszystko jest właśnie takie po ten styl amerykański, nawet te desery były takie duże i takie właśnie prze trochę.
Dlaczego nie? Tak. Tak, takie amerykańskie, tak.
I wszystko fajnie było spójność, nie?
Tak.
To było super.
Nie doświadczycie tutaj w pełni kuchni amerykańskiej, ale jeśli chodzi o taki smaczek, jak ta kuchnia amerykańska może taka realna smakować, mamy nadzieję, że tak, bo w Ameryce jeszcze nie byliśmy, ale jak tak smakuje, to chcemy tam jechać, a no żebra tutaj mają wyjątkowe, wingsy też są super, ale przyjdźcie tutaj na żebra i szerzcie tą wiadomość, że w końcu mamy super fajne miejsce w Katowicach i mam nadzieję, że ono się utrzyma. Trzymamy mocno kciuki za Crazy Piga.
I super sosy, obydwa.
No i super sosy. Także dobrze, no chyba tyle. Nagadaliśmy się, jesteśmy zachwyceni, najedzeni, wręcz przejedzeni. I fajnie się tutaj bawiliśmy, także polecamy Wam jeszcze raz, a tymczasem żegnamy się z Wami. Tu? Okej, to tak. Żegnamy się z Wami, Świnka też się z Wami żegna. Jeśli tego nie robicie, nie zapomnijcie proszę subskrybować naszego kanału, zostawić lajka, będziemy bardzo wdzięczni za każdy przejaw Waszej aktywności. No i do kolejnego smacznego razu. Mamy nadzieję, że jeszcze wiele takich fajnych testów i odkryć przed nami, a zatem cześć!